Janusz Korwin-Mikke ma żonę młodszą o czterdzieści cztery lata. Tak prezentuje się Dominika Korwin-Mikke. Janusz Korwin-Mikke to jeden z najbardziej kontrowersyjnych, ale również najbardziej charyzmatycznych polskich polityków. Jego wypowiedzi często wywołują oburzenie, ale nie inaczej jest w życiu prywatnym, bowiem żona polityka jest czterdzieści cztery lata młodsza. Zobaczcie, jak prezentuje się Dominika Korwin-Mikke, spis treści. Kim jest Janusz Korwin-Mikke? Wszystkie małżeństwa Janusza Korwin-Mikkego. Kim jest Dominika Korwin-Mikke? Kim jest Janusz Korwin-Mikke? Janusz Korwin-Mikke urodził się dwudziestego siódmego października tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w Warszawie i jest jednym z najbardziej znanych polskich polityków. Z wykształcenia jest filozofem, jest byłym posłem na Sejm oraz eurodeputowanym, a także założycielem i prezesem aż pięciu partii. W okresie P R L był aktywistą i został dwukrotnie uwięziony w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku za swoją działalność. Później zaangażował się w działalność wydawniczą i polityczną, w tym był członkiem Stronnictwa Demokratycznego do lat osiemdziesiątych. Od początku trzeciego R P uczestniczył w dwudziestu dziewięciu wyborach, w tym pięciokrotnie kandydował na stanowisko prezydenta R P w kolejnych wyborach od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku do dwa tysiące piętnastego roku. Zasiadał w Sejmie I I X kadencji, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy, dwa tysiące dziewiętnaście do dwa tysiące dwudziestego trzeciego oraz w Parlamencie Europejskim ósmej kadencji, dwa tysiące czternastego do dwa tysiące osiemnastego. Zakładał i przewodniczył Unia Polityki Realnej, U P R, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące dwa, Wolność i Praworządność, W I P, dwa tysiące dziewięć do dwa tysiące jedenaście, Kongres Nowej Prawicy, K N P, dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące piętnaście oraz Koalicja Odnowy Rzeczypospolitej Wolność i Nadzieja, Korwin, dwa tysiące piętnaście do dwa tysiące dwudziestego drugiego. W dwa tysiące dziewiętnastym roku został jednym z liderów Federacyjnej Partii Konfederacja Wolność i Niepodległość.
Wszystkie małżeństwa Janusza Korwin-Mikkego. Pierwszą żoną Janusza Korwin-Mikkego była Ewa Miecznikowska. Para pobrała się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku i doczekała dwóch synów, Ryszarda, urodzony tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy, i Krzysztofa, ur. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty jeden. Niestety, to małżeństwo zakończyło się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, następnie Janusz Korwin-Mikke związał się z Małgorzatą Schmidt, z którą wziął ślub kościelny dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Doczekali się trójki dzieci, Kacpra, urodzony tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty czwarty, Jacka, urodzony tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy i Zuzanny, urodzony tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi. W międzyczasie Janusz Korwin-Mikke wdawał się w romanse, które przyniosły mu kolejne potomstwo, córkę Korynnę, ur. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy i Nadzieję, urodzony dwa tysiące jedenasty, oraz syna Karola, urodzony dwa tysiące trzynasty. Kim jest Dominika Korwin-Mikke? W dwa tysiące szesnastym roku Janusz Korwin-Mikke zawarł kolejny związek małżeński. Jego wybranką została młodsza o czterdzieści cztery lata Dominika Sibiga, która po ślubie przyjęła nazwisko męża, Dominika Korwin-Mikke. Do tej pory doczekali się dwójki dzieci. Dominika Korwin-Mikke nie ukrywa, że jej mąż był wcześniej dla niej idolem. Co więcej, nawet po narodzeniu drugiego dziecka mówiła do męża per pan, jak o mnie mówi Dominika, to mówi, że pan prezes powiedział. W domu teraz do mnie Dominika mówi na ty. Ja mówię do małżonki pieszczotliwie Nika, powiedział Janusz Korwin-Mikke w rozmowie z Super Expressem.